No widzę, że masz już pieczęć śmierci.
Ah, well, I hope you're having a good time, because I'm going out of my mind with worry here.
A teraz czas, byś spotkał się z ziemskim wcieleniem tego, co jest bardziej
What did you find out?
That there are more criminals in this town than in prison.
nieznośne nawet od samego Adolfa Hitlera.
We need a lead from the streets.
Szybko, bo nie mam czasu.
Okay, let me think, let me think, let me think.
Daj mi pomyśleć, bo nie robiłem tego od czasu, gdy ostatnio byłem trzeźwy.
Ah, I got it. Okay, there's this limey, some music industry slimeball, goes by the name of Kent Paul.
Słuchaj, szatan wcielił się w miejscowego podrywacza, Johnny'ego Jonderko.
Anyway, he's got his nose so far up most of Vice City's ass that if anybody knows the whereabouts of twenty keys of coke, it's this guy, all right?
Jeśli nie chcesz być jego kolejną ofiarą, to podpisz ten cyrograf i daj mu w ryja, zanim on to zrobi tobie.
He's always at the Malibu.
I'll go pay him a visit.
Dzięki pedale. Lecę pędzę do prawie mojego auta. Ja pierdolę, zabiłem gliniarza. Wpakowałem się w niezłe gówno. Nie ma co, prawie jak Chuck Norris. Tokio Drift. A teraz przez ten mostek i prosto do samego szatana.
We've made a lot of progress. And up on Capitol Hill, you were instrumental in pushing through a bill allowing
Ale mam farta, że minąłem pączkarnię i się grobasy zrzuciły na Donata.
Where'd you pop up from?
Jestem Johnny, ale każdy zwie mnie szatan.
I've been looking for a bird like you for ages, mate. You know who I am?
Looking for some English guy.
Porochamy się pod sceną?
Kent Paul.
Tam jest ten pseudoamant.
Kent Paul, mate. Yeah, I'm the governor round here.
Wiesz, że wyznaje mnie cała Europa?
I'll sort things out, you know what I mean? I'll treat you. Whatever you want, I'll get you, girl.
Siema zjebie.
Don't you worry about a thing.
Odpierdol się od laski i pogadajmy o biznesie.
Get lost, honey. Oi, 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 oi.
Zaczekaj.
You Kent Paul?
Kocham cię. A ja jestem kolejnym wyznawcą piekieł i
I'm a friend of Rosenberg's.
Rosenberg.
przyszedłem dać ci w ryja, jak kazał mi Stefan.
Rosenberg.
Dobra. Zajeb szwedzkiego kocharza, to po śmierci nie będę cię w piekle nawalał wibratorem.
Oh, that bonkers ambulance.
Moje woz to złom, ale sobie pożyczę Ferrari od tego miłego zjeba. Wypierdalaj. To teraz woz wspólnoty wyznawców Belzeboba. Ale popierdalam. Ten szklet zjebie się w gacie, jak mnie zobaczy. Kurwa. Kiedy ja w końcu zapiszę się na prawko? Kocham cię. Papa.
Hey, what you looking at?
A ty na co się tak lampisz?
Better start talking.
Zawalę ci w ryja, a to co z ciebie wypryśnie złożę szatanowi w ofierze.
Hey, make me, you prick.
Poczuj siłę Marka rozprowacza Welero jego balboły. A teraz słynne jajco kopanie.
Oh, way to go, tough guy.
Yo gangsta, jestem D J Czarnoch, nie ty.
Beat him to a pulp. That should make him real chatty.
Pokonam ja rapem każdego fagasa.
You want some too?
Chcesz w ryj W końcu czarna rasa
I want what you want, brother.
Oh, yeah?
zabije białasa.
What's that?
Your green and my dead brother's white lady.
Tak jak oni zajebali mojego kocorka, którego lubiła dymać moja corka.
Unfortunately, you just silenced our lead.
Chodź, pokażę ci moją forę.
Accidents happen. Get lost.
Spierdalaj czarnocho, bo zjem cię na kolację i wyżygam w hołdzie dla szatana.
Hey, hey, whoa. No need to go all Lone Ranger on my ass. The way I see it, we two hombres in a strange town.
Tylko nie to. Może chcesz darmową próbkę heroiny własnej roboty?
We need to watch each other's back.
Co my to robimy?
My back's just fine, brother.
Chodźmy do fory, zanim zajebie nas armia Korta Szlerera czy jak się tamten wąsacz zwie.
You sure about that? Here, take this. Follow me.
Nie ma to jak Lamborghini, co nie? Ja wolę Ferrari od tego producenta czołgów, traktorów i wozów sportowych. Są gosta i gościki, jak to mawiali moi ojcowie, bo jestem synem pary gejowskiej, która spłodziła mnie in vitro jakiejś studentki. To jest Melina Mietka. On to robi broń z poszek po piwie. Pokażę ci trika, którego widziałem w T V.
You're free to. Remember, it's Saturday night, every night, with the Lady Killer. You can apologize in the morning.
Popierdoliło cię? Tak.
Vivo one oh five.
How do you like to enjoy a Rusty Brown's Ring Donut?
Gdzie robiłeś prawo jazdy, cioto? Tak ci wyznam, że raz spróbowałem i się nie udało.
I like to lick lovingly around the outside and then thrust my tongue.
Wypierdalaj z mojego Lambo, zanim mnie szlak trafi.
I'm gonna go see what I can dig up.
Tak szczerze to sram na to twoje Lambo, dosłownie.
Watching you.
Ale debil.
This is madness! Madness. This is Sparta! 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 This is Sparta!
This is Sparta! This is Sparta!
Ave Satan, ave Satan, ave Satan. Ave Satan, ave Satan, ave Satan. Ave Satan, ave Satan, ave Satan.